Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kingucio. Dzisiaj jesteśmy, to jest drugi odcinek z naszego serwera z Takosem. Takosa nie słychać, on będzie do was pisał na czacie. I dzisiaj będziemy tutaj skopywać tutaj tą górę. I jeszcze za 2 dni będzie odcinek z jak będziemy budować jakieś domki, tak w ogóle. Będziemy rozbudowywać ten nasz serwer. Tu tarcza w ogóle zdejmę, bo ona jest naprawdę niewygodna. Czy ja mam gdzieś łopatę? Nie. A mam drewno? Nie. Nie mam niczego. Super.
Napisałem, dzień dobry, dzień dobry.
No wiem. Ja słyszę Takosa, ale wy go nie słyszycie. Więc on będzie do was na czacie pisał. Już to powtarzałem 3 razy, ale powtarzę drugi raz, czy czwarty. A jeszcze pokażę wam, co wczoraj zrobiłem. Tu mój domek trochę rozbudowałem. I tam są moje dirtowice, jak ostatnio wam pokazywałem. To też wybudowałem wieżowiec dirtowy. Dirtowiec. Już idę. I tam jest piękny, wielki dirtowiec.
A ty byłeś w łóżku?
No. Co ja miałem zrobić? Patyki miałem zrobić, żeby zrobić sobie łopatkę. A muszę coś sprawdzić.
Dominik,
Nie. Kurde, co?
zgadnij, ile mam żelaza.
Dużo.
A zgadnij liczbę.
Nie wiem. Patrzcie, zrobię tak coś i coś.
37. 37. Ja chyba idę.
O, dobra, to nie działa jednak, widzowie. A daj mi połowę tego żelaza. Daj połowę tego żelaza. To dajesz. To zostaw sobie.
Ała! Moje uszy.
A. Daj to. Dziękuję. Kurczaczek. A gdzie idziesz?
Albo nie. Czekaj, poczekaj. Tego nie było. Muszę Przepalić mięso. Jedzenie i wtedy idę po żelazo.
Okej. A my tu dalej równą tą górę z ziemią. Bo ona jest nam niepotrzebna.
Tu też? To?
Tak.
To tą?
Tak. Poczekaj, bo ja chyba mam... Tak mi się wydaje, że mam źle ustawione, ale dobra, jak coś, to nie będzie mnie po prostu na filmie słychać. Po prostu zrobię potem drugi. Oczywiście nie będzie mnie słychać. Możesz mi tu pomóc to niszczyć.
No ja robię to.
Tutaj tą wielką górę byśmy zrównali i to chyba zostawimy. Tak, to zostawimy. Hej! Aj dobra, jednak mnie słychać, bo już sprawdziłem. Czyli mnie słychać. No i dobra, niech mnie słyszy, będzie. Więc nie będzie trzeba robić drugiego filmu. Tylko tutaj tego kobla, ja jedę tam na górę skopać tego całego dirta. Takos, masz jakiś pomysł na film nowy, jaki będzie? Może jakiś wieżowiec wybudujemy?
Możemy pójść do kopalni.
No nie, wtedy nie, to będziesz musiał ty zostać, a ja będę musiał pójść.
A. To nie. To poczekaj.
To może jakiś wieżowiec, albo wiem, ja już mam pomysł. Ja pójdę na wyprawę, ty będziesz tutaj gdzieś siedział.
Nie, ja teraz idę na wyprawę.
Okej, to jak znajdziesz jakieś jezioro, to wtedy ogarnij glinę, znaczy piasek, nie glinę, przepraszam, źle powiedziałem. Nie glinę, tylko żwir i piasek.
Żwir i piasek?
Tak.
Czy?
To od razu dzisiaj się będzie bonusowy odcinek. Nie, czekaj, bo dzisiaj miał być inny jeszcze bonusowy odcinek. To dzisiaj będą dwa bonusowe odcinki. Taki jeden krótki i taki jeden z dzisiaj z Fortnite'a będzie bonusowy odcinek. Taki naprawdę fajny. Wczoraj z Alixem go planowałem. I po prostu on będzie...
A, już wiem jak.
Nie.
Żwir?
Tak, żwir.
To tu jest obok.
O. To zostaw, ja sobie go pokopię. A piasek?
Okej. Piasek, ja pójdę.
Okej. I ten żwir i piasek będzie nam potrzebny do bonusowego odcinka.
Tu jest kolejny żwir
Dobra, dobra. Żwirek będzie...
bonusowego odcinka.
No bo dzisiaj będą dwa bonusowe odcinki.
A ja na nim będę mógł być.
No.
A to z Fortnite'a czy z...
Z Minecrafta i Fortnite'a jest jeden. Znaczy jeden jest z Fortnite'a, jeden jest z Minecrafta.
To ja mogę też.
A Fortnite'a nie chcesz?
Mogę też, ale nie chcę mi się to zrobić. Bo mam aktualizację.
To się zrobi, poczekamy. Może się teraz na co zrobić, zacząć.
Może... A ile potrzebujesz tego piachu?
Dużo.
Na razie mam 25.
To jeszcze. Tak ze dwa staki może.
Dwa staki?
No.
To ty możesz tu pójść, bo to jest blisko strasznie.
To zostaw, ja tam pójdę. A ty idź, szukaj żelaza.
No ja wiem, że to jest tak blisko.
No to idź tam do tego żelaza.
Ja mam taką specjalną kopalnię.
Dobra, już mi się chyba to nie chce kopać. I ten serwer niedługo w ogóle będę wgrywał na nową wersję 1.20. Więc będzie na nowej wersji. Tak, dokładnie dwa staki potrzebuję piasku teraz. Tutaj jest, dobra.
A możesz mi napisać, co będziemy robić?
Dowiesz się. Ale to nie będzie nic dla ciebie, tylko dla mnie. No bo...
To jest Dirtowic.
Nie, to nie jest Dawid.
Co, jakiś domek zbudujesz?
Blisko.
A, już wiem. A. Ratusz?
Nie.
Wieżowiec.
To ratusz będziemy budować ten. Pojutrze. Nie, nie wieżowiec. Wieżowiec będziemy budować później. Tylko już to będzie trochę większe to nasze miasteczko.
Pierwsze żelazo. Dwa żelazo.
Nie, łopata padła. Zaraz, widzowie, się widzimy. Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem. O.
Kolejne żelazo mam. O i kolejne widzę. O, lapis nawet tutaj się znajdzie. Poczekaj chwilę, ja do mnie mama dzwoni.
Dobra. Dobra, myślę, że tyle starczy, widzowie. Wracamy już szybko do wioseczki.
Już jestem.
Dobra. Już wracam do wioski.
12 żelaza mam. O chłopie, ja też. Ile by, jakbyś ty to zobaczył. Byłem jedną kratkę od zgnięcia w lawie.
Aha. No i dobra, widzowie, widzimy się w filmie bonusowym. No i pa!